Siemaneczko, ziomeczki. Dzisiaj taki trochę smutny odcinek. No właśnie, dostałem, no jak już tutaj widzicie, Vac Ban. Nie wiem za nic. No, za nic. Nie wiem czemu. Ja, ja sobie nieraz myślę, co ci ludzie sobie myślą, że ja haksuję, proszę was, przecież macie wszystko na materiałach, nic nie haksowałem, próbowałem się dodzwonić do nich, ale nic, nic, dostałem po prostu bana za nic. siedemdziesiąt siedem godzin spędzonych już, no to dużo już. No i smutno mi tak trochę, muszę nowe konto po prostu kupić. No tak. No i co tu mam więcej mówić? Nie wiem. Nie wiem po prostu. Aż smutno się robi. I dlatego się pytaliście, czemu nie ma długo tego C S a. I tu macie właśnie odpowiedź. Vac Ban. Perm. Perm, nagranie. No muszę sobie zorganizować nowe konto. No tak. No i co tu mam więcej mówić? Hmm. No to, to by był taki króciutki materiał. Dzięki za oglądanie. Dajcie łapkę na wsparcie albo nas, dajcie suba też, żeby mi się trochę poprawił nastrój, bo żenada po prostu. Żenada, że mi dają bana, że ja nic nawet nie zrobiłem. Nic, nie haksowałem, nic nie zrobiłem. Aż się smutno robi. Dobrze, no to dziękuję za oglądanie, do widzenia, cześć, pa. A no tak, jeszcze chciałam coś wam powiedzieć, że postaram się jeszcze nowego C S a kupić i wtedy będą materiały. No to cześć, no na razie, pa.